Cześć kochani, dzisiaj pokażę wam, jak naprawdę szybko pracować, nie tracąc czasu. Bierzemy sobie zadanie jakiegoś rolnika. E, może, może nie, może nie to pole, tylko tamto. Trzynaste może pole weźmiemy. Tutaj jest to zadanie, chyba to jest rzepak, mi się wydaje. Pieniądze, tak. Nawieść to pole trzeba, dobra, no to nawozimy. Ale pokażę wam, jak szybko, szybko pracować. Ok, rozkładamy. Znaczy włączamy, tak, rozrzutnik. Normalnie możemy jechać z jaką prędkością? dziewiętnaście, tak? No dobra, i pokażę wam teraz, jak zwiększyć tą prędkość. Zobaczcie, może, jak szybko możemy to robić. Jedziemy prawie pięćdziesiąt na godzinę. Widzieliście? Jak szybko można rozwiązać to zadanie? Naprawdę. Powiem wam, jak to zrobić. Trzeba po prostu trzymać ten pomad cały czas naciśnięty, czyli dwójkę. Trzymamy dwójkę cały czas. I ta prędkość się zwiększa. Niezły bajer, nie? Bardzo szybko zrobimy to, o co nas prosi ten pan. To zajmie nam chwileczkę, tak? Ja tak jadę byle jak, ale dobra. Ale bardzo szybko ta praca idzie. To jest naprawdę, nie trzeba tracić czasu.
Tylko to jest kłopot, bo nie widzę, gdzie, <laughs> gdzie, gdzie nawiozłem, a gdzie nie. Nie widać właśnie przy tym nawożeniu tej roboty, ale nic. Może jakoś to skończymy. Już niedużo zostało. Jeszcze gdzieś nie nawieźliśmy. Zaraz powinien być koniec. Jeszcze chwilkę. No niestety tutaj nie widać, gdzie nie, <laughs> nie, nie nawieźliśmy. Muszę jeszcze raz troszkę przelecieć pole, ale widzicie, jest bardzo szybko. No niestety lepszym jednak sposobem jest jazda raz koło razu. Wtedy widzisz gdzie. Gdzie jesteś, tak? Na, na polu. A tutaj teraz nie widać jednak. Ale już jesteśmy blisko i będzie koniec zadania za chwilę. Jest. Kawał dobrej roboty, pięć tysięcy nagrody i premia czasowa pięć tysięcy. Dobra, może jeszcze coś tu zrobimy, co? Bo to jest trochę krótko. Może jeszcze jakieś fajne pole się znajdzie. Co by tu jeszcze zrobić? No to dobra, może pole obok przy okazji. Żeby nie tracić czasu. Tu też nawożenie. Tak. E, tak, no też nawożenie. Coś innego może spróbujemy. Gdzieś indziej jeszcze pojedziemy. Okej, tutaj też nawożenie, ale jest inny sprzęt i możemy się za to zabrać. dziewięć minut, a my wykonamy to w trzy. Jak nie szybciej.
Rozkładamy i jedziemy z koksikiem. Jest bardzo szeroko. Tutaj, no to tutaj jeszcze szybciej pójdzie, jak to jest taka szerokość. Ok, B włączamy. Szybciutko. Jest kara? A, nie no, jest sygnał przynajmniej. Że to pole nie należy do mnie. Ho, ho, ho. Szybko. sześćdziesiąt trzy na godzinę, wow. Prawie jak z samolotem. <laughs> I koniec zadania. I super. Pod wrażeniem. Dobra. Dobra, kochani, zobaczyliście sposób, jak można bardzo szybko wykonywać pracę. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zalajkujcie, jeśli wam ułatwiłem robotę. I do zobaczenia. Cześć.